Sensacje XX wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.
W Waszyngtonie minęła 10 rano. 8 października 1985 roku, gdy do gabinetu prezydenta Ronalda Reagana wszedł Caspar Weinberger, sekretarz obrony.
Panie prezydencie, ważna wiadomość z Bliskiego Wschodu.
Reagan przerwał lekturę dokumentów, od jakiej codziennie zaczynał urzędowanie w owalnym gabinecie i podniósł się za biurka. Weinberger mówił dalej.
Wczoraj palestyńscy terroryści uprowadzili statek włoski Achille Lauro w Egipcie w Port Saidzie. Przed godziną opublikowali oświadczenie, że domagają się azylu w Syrii i zwolnienia 50 Palestyńczyków z izraelskich więzień.
Statek? Uprowadzili?
Prezydent był wyraźnie zaskoczony. Porwania samolotów były dość częstym aktem terroryzmu, ale uprowadzenie statku zdarzyło się po raz ostatni w 1961 roku.
Ilu jest tam naszych obywateli?
Jeszcze nie wiemy. Achille Lauro to włoski statek wycieczkowy. Wypłynął z Genui w rejs po Morzu Śródziemnym 3 października. Na pokładzie było 748 pasażerów. Wśród nich prawdopodobnie kilkudziesięciu Amerykanów. Nasza ambasada w Rzymie sprawdza to.
Po chwili do gabinetu przybył George Shultz, sekretarz stanu. Powiedział, że nakazał ambasadom amerykańskim w Syrii, Libanie i na Cyprze, aby stanowczo zażądały od rządów tych państw zamknięcia portów przed uprowadzonym statkiem. Sekretarz obrony Caspar Weinberger zrelacjonował swoje działania.
Zaalarmowaliśmy okręty szóstej floty, aby były gotowe do podjęcia operacji ratunkowej. Oddział SEAL jest już w drodze. Wkrótce zbierze się połączone dowództwo operacji specjalnej.
Aprobuję. Proszę mnie informować na bieżąco o decyzjach i rozwoju sytuacji. To niewiarygodne. Uprowadzili statek.
Zdziwienie prezydenta było całkowicie uzasadnione. Palestyńscy terroryści nie mieli zamiaru porywać statku. Opanowanie pokładu i wielu pomieszczeń jest zadaniem o wiele trudniejszym niż zawładnięcie samolotem. W istocie czterech palestyńskich terrorystów zamierzało wykorzystać włoski statek wycieczkowy jedynie jako środek transportu, który umożliwiłby im dotarcie do izraelskiego portu Aszdod i zaatakowanie tamtejszych składów amunicji lub rafinerii. Ta akcja miała być odwetem za nalot 8 izraelskich samolotów F-16, które 1 października zaatakowały siedzibę Jasera Arafata, przywódcy Organizacji Wyzwolenia Palestyny. On sam uniknął śmierci, ale od izraelskich rakiet i bomb zginęło 76 osób, głównie cywilów. 3 października 1985 roku czterech terrorystów wsiadło na pokład włoskiego Achille Lauro w Genui. Był to duży statek o długości ponad 200 metrów, zbudowany w 1948 roku, mogący pomieścić blisko 1000 pasażerów. W kasynach, barach, restauracjach mieli spędzać beztroski czas morskiej podróży, obsługiwani przez 400 członków załogi.
W tym tłumie kręcącym się na pokładach i w korytarzach niełatwo było zwrócić uwagę na czterech mężczyzn o śniadej skórze. Tym bardziej, że oni, jakby obawiając się zdekonspirowania, zamknęli się w kabinie na dolnym pokładzie i nie opuszczali jej. Nawet posiłki kazali sobie przynosić do kabiny. Ta nadmierna ostrożność zdradziła ich. W poniedziałek, 7 października, statek wpłynął do Port Saidu. Kelner, niosąc na tacy obiad dla pasażerów z kabiny 205, zszedł na dół. Zawsze przychodził o godzinie 13, ale tego właśnie dnia pospieszył się i zastukał do kabiny kilkanaście minut wcześniej. Nie zaczekał, aż usłyszy, że może wejść, i otworzył drzwi. Czterej mężczyźni siedzieli na kojach. Przed nimi na stoliku i na podłodze leżały karabinki Kałasznikowa oraz granaty i rewolwery. Kelner przerażony zatrzymał się w drzwiach. Równie zaskoczeni byli mężczyźni, którzy czyścili broń. Wreszcie jeden z nich zerwał się z koi, schwycił kelnera za rękę i wciągnął do kabiny. Nie wiedzieli, co mają zrobić. Nie byli przygotowani na taką ewentualność. Zdawali sobie sprawę, że przetrzymywanie w kabinie kelnera lub zabicie go na nic się nie zda. Zapewne ktoś wiedział, że niesie obiad do kabiny 205. Rozpoczęłyby się poszukiwania. Terroryści nie mogli czekać. Schwycili za broń i przystąpili do działania. Bezładnego, chaotycznego, bez żadnego planu. Tym groźniejsi stawali się dla pasażerów wielkiego statku Achille Lauro, którzy mieli stać się ich więźniami.
Sensacje XX wieku w Radiu Z. Sensacje XX wieku w Radiu Z.
W restauracji statku Achille Lauro, odbywającego wycieczkowy rejs po Morzu Śródziemnym, pasażerowie zasiadali do obiadu, gdy na salę wpadło czterech mężczyzn z karabinkami Kałasznikowa i rewolwerami. Dwóch z nich miało granaty.
Wszyscy wstawać, wstawać i pod ściana! Do tyłu pod ściana!
Dwaj terroryści pozostali na sali, aby wybrać spośród zatrzymanych obywateli Stanów Zjednoczonych i Izraela. Odnaleźli w ten sposób 14 Amerykanów, 6 Angielek i Austriaka, którego nazwisko wskazywało, że mógł być Żydem. Zaprowadzili ich do oddzielnej sali. W tym czasie jeden z terrorystów wtargnął na mostek kapitański. Wystrzelił kilka razy w sufit, aby przestraszyć marynarzy. Kapitan Gerardo de Rosa wszedł na mostek. Terrorysta skierował broń w jego stronę.
Słuchaj mnie, kapitan, masz płynąć do port Tartus Syrii. Włącz radiostacja. Chcę nadać nasz apel.
W tym czasie z bazy Little Creek w Norfolk w stanie Virginia wystartował Herkules, na pokładzie którego byli komandosi ze specjalnej jednostki SEAL, trenowani i wyposażeni w broń do walki na wodzie. Z fortu Bragg wyruszyła grupa komandosów z jednostki antyterrorystycznej Delta, która miała wspierać działania kolegów, gdy ci szturmowaliby statek. W stan pogotowia postawiono okręty szóstej floty na Morzu Śródziemnym.
Niszczyciel rakietowy Scott całą mocą silników szedł w stronę Hajfy. Na lotniskowcu Saratoga gotowe do startu były myśliwce, a samolot EC-135 krążył w pobliżu porwanego statku, aby zakłócać łączność radiową. 8 października Achille Lauro rzucił kotwicę na redzie syryjskiego portu Tartus. Do portu nie mógł jednak wejść, gdyż władze Syrii na to się nie zgodziły. O 14:30 terroryści nadali wiadomość przez radio.
Nie możemy dłużej czekać. Zaczynamy zabijać zakładników.
Już wybrali ofiarę. Był to amerykański Żyd Leon Klinghoffer, 79-letni inwalida poruszający się na wózku. W południe wyciągnięto go z 80-osobowej grupy pasażerów i trzymano oddzielnie. Terroryści powtórzyli groźbę.
Puśćcie nas do port. Nie możemy dłużej czekać. Zaczynamy zabijać.
O godzinie 15:00 najmłodszy z terrorystów, Al-Hassan, podszedł do Klinghoffera. Podniósł pistolet i strzelił kilkakrotnie, celując w głowę i klatkę piersiową starego człowieka. Krew trysnęła na koszulę zabójcy. Cofnął się i nakazał, aby marynarze pomogli mu wyrzucić ciało za burtę. Potem Al-Hassan pobiegł na mostek. Tam krzyknął do kapitana de Rosy.
Zabiliśmy jednego, włącz radio.
Terroryści nadali kolejny komunikat. Mówili spokojnie, jakby chcieli utwierdzić słuchających w przekonaniu, że całkowicie panują nad sytuacją i gotowi są wymordować wszystkich zakładników, jeżeli ich żądania nie zostaną spełnione.
Wyrzuciliśmy za burtę pierwszego. Zabity strzałem w głowę. Zaraz zrobimy to z następnym. Słuchajcie w Tartus. Mamy tu jeszcze wielu. Będziemy zabijać. Będziemy zabijać.
Po chwili terroryści usłyszeli z głośnika, że mają wracać tam, skąd przybyli. Połączenie zostało zerwane. Zapadła cisza. Terroryści zrozumieli, że czas działa na ich niekorzyść. Zdawali sobie sprawę, że zabijając amerykańskiego obywatela uruchomili zabójczą broń. Komandosów z jednostek antyterrorystycznych. Taka jest zasada. Dopóki nie popłynie krew, prowadzone są negocjacje. Rządy wstrzymują się przed wysłaniem do boju komandosów, gdyż zawsze istnieje ryzyko, że w czasie walki może zginąć wielu niewinnych ludzi. Ale gdy terroryści zaczynają zabijać, nie można już dłużej czekać. Dla porywaczy Achille Lauro jedyną szansą ratunku było zawinięcie do arabskiego portu. Mogli bowiem liczyć, że rząd arabskiego państwa nie zgodzi się na akcję amerykańskich komandosów, gdyż naraziłby na szwank dobre stosunki z Organizacją Wyzwolenia Palestyny. Najlepszym schronieniem byłby libijski port, gdzie na pewno mogli liczyć na protekcję pułkownika Muammara Kaddafiego, ale trasa była za długa. W czasie rejsu komandosi mogli zaatakować. Porywacze skierowali więc statek do miejsca, z którego wyruszyli, do Port Saidu.
Sensacje XX wieku w Radiu Z.